League.
Uwaga, kamery poszły i akcja.
Mistrzowie.
Witam serdecznie z tej strony Optymista Sympatyczny.
Mm.
Witam w kolejnym odcinku z serii FIFA dwadzieścia jeden Kariera Optymisty.
Mm.
I ostatnie mecze Premier League. Eee, symulujemy sobie z West Hamem.
Co?
Co się stało?
Jest! Jest!
Nie, przegramy dwa do jednego.
Jest do euro zostaliśmy powołani. Znaczy do, nie do euro, tylko do tego. Do...
Ligi Mistrzów.
Tak! Znowu z Barceloną też jest. Tym razem nie popełnię tego błędu. Tym razem to wygram z nimi. Wywalone mam, ja czekam, aż zostanę powołany, bo zostaliśmy powołani, bo tam było, że w grupie jestem. Jest, jest, jest! Kurde! Będą emocje na karnych V dwa. I Lewandowski nam strzelił.
Gramy z United.
Jest dobrze!
Jak wygramy dziesiąte miejsce może zajmiemy. Fajnie by było.
Aha! Bayer Leverkusen sprzedało pół składu.
A Lewandowskiego też?
Nie, Lewandowskiego nie sprzedali. Bayern, Bayern sprzedał pół składu. Już wiemy czemu. Ale go... Gim, Gomez jest, przyszedł do nas, przychodzi.
A za ile?
Za sto milionów ponad.
Co? Ta...
No.
A ile zarobili e, na pół składu?
dwieście. A czy mieli pięćset, jak sprzedali pięćset milionów.
To duży ma budżet Bayern.
Mm, no Bayern ma teraz strasznie duży.
No jak sprzedali pół składu.
Pół tego. Mm. Jest dobrze, zostaliśmy...
Ej, Manchester United kontra West e, Bromwich Albion, czyli my. Jaki wynik typujesz?
Nie, czekaj, bo coś jakiegoś laga dostałem. A, do Polski zostałem powołany.
Dobrze.
Na euro. No znowu na euro chcecie grać?
jeden zero. Trzecia minuta.
Znowu chcecie euro grać? Znowu chcecie euro wygrać?
Znowu chce, znowu chcecie euro grać. Nie nudzi wam się.
A, to puchar przedwcześnie.
<laughs>
Nie chcesz mi się grać z wami. Wygraliście, mamy już jeden mecz, wygraliście, no się cieszcie. Do FIFA World Cup eliminacja. Nie, bo to oni też grają beze mnie często. Więc tego nie gram. Co tylko po dwa mecze gram. Przegraliśmy, przegraliśmy z Danią trzy dwa, nice. Teraz będziemy grali z Hiszpanią, z Hiszpanią przegramy.
I takie nagle wygrywacie dwa jeden.
O kurde. Jesteśmy drudzy. Rumunia jest pierwsza. Uwaga. Przegraliśmy dwa zero.
<laughs> Byłem blisko. <laughs>
A kiedy zostanę powołany do Euro? No.
Dobrze, dwa zero.
Chciał do Euro.
Wygrywamy.
Znaczy do tego.
No to chyba sobie zagramy pierwszą połowę.
O cztery zero wygraliśmy, Jesus Christ.
Kim?
Zobacz, tak wygrała wszystkie mecze z Borussią. O, jest!
Liga Mistrzów?
Widelce,
<laughs> O Boże.
Biedronka,
Jacobowi to już jest naprawdę.
Koszanka.
Jacob jest biedny.
Tradycja, tradycja już, to już musi być.
Tradycjonal.
Jesteśmy, jesteśmy w grupie z Chelsea, Sporting, Lokotomostwa.
A będziesz kupował wersję pudełkową od razu, jak będzie FIFA dwadzieścia dwa?
Lokotomostwa. Nie wiem.
Ja pewnie będę.
Grup, jestem w grupie... Jest grupa A. W grupie A jest F C Barcelona, Juventus, Wolfsburg, yy, Damo Za Zabrzeg.
Dinamo.
Grupa, grupa, grupa B, S G, Manchester United, Kijów, Amsterdam, Amsterdam.
Jak wybronił. Pereira.
Grupa C, Atletico de Madryt, Lazio, Moskwa, Spartan Moskwa i jakieś Glasgow. W grupie D, Borussia Dortmund, Valencia, Valencia F C, A S Monaco, C S K A Moskwa. W grupie E Manchester City, Bayer Leverkusen, nie znam dwóch składów. W grupie F Real Madryt, Milan, Benfica, Praga.
To jest zwycięstwo w karierze. Marcin Optymista, menadżer. Ło.
W grupie G Suprs, Inter, no tutaj sobie składy. Dobra, jesteśmy w grupie H, Borussia. trzydzieści dwa składy. Gramy pierw z Moskwą, Lokoto Moskwa.
Dobrze. Grant. trzy zero.
Jaki chcesz wynik?
Lecimy z United.
A jaki, jaki chcesz wynik?
A z kim grasz?
Lokoto Moskwa.
No to wygrasz na spokojnie trzy zero. A grasz czy symulujesz?
Gram.
No to może być inny wynik. <laughs>
<laughs> osiem zero.
Tak. Nie no, dwa zero no, będzie może. Albo coś strzelą przez przypadek może.
Albo może dobra, nie, na razie mi się nie chce grać. Idę robić nową karierę.
Ale podanie! cztery zero. A wiesz kim te cztery zero?
Z kim? Z United, no mówię przed chwilą.
United. No. Jakie podanie piękne.
Graj. Kontynuuj karierę, chcę karierę, nowa kariera.
Tam kibice buczą na nas, że wygrywamy.
Sobie najnowsze.
Wkurzeni kibice United.
Dobra. Mm. Dalej. Kariera menadżera. Weźmy sobie w garniturku.
Grasz, grasz w menadżera?
Mhm.
O, a znasz się na tym?
Nie, ale poznam.
No, dla mnie menadżera jest o wiele fajniejsza.
Zobaczymy. Namawiałeś mnie strasznie do tego.
My jesteśmy odmiennym zdaniem, że mi się podoba coś innego, a tobie co innego.
Nie no, zobaczymy. Może mi się to bardziej spodoba.
Dobrze? Aj! A jaki klub wybierasz?
Nie wiem. Zobaczymy.
Legię?
Nie, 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 nie. Narodowość. Yy... Polska. Gdzie to jest P? Jest P. Gdzie jest Polska? Jestem narodowości polskiej. Yy, teraz tak, głowa.
Jestem z tego dumny. <laughs> Że jestem z Polski.
Z czego?
Prawdziwy patriota. No nic nie było, przewrócił się sam.
No co? Panie, pan tu chyba pan... Pan do dużo filmów się naoglądał. Panie, nie, nie.
Pan tu źle, pan tu źle zaparkował.
Panie, nie, panie, nie wiem co pan ćpa, ale też chce.
cztery jeden wygrywamy. Z United.
O. Nic tu nie było, panie, nie wiem co pan ćpa, ale też chce.
<laughs> O Boże. No i chyba dziesiąte miejsce zostanie. Ogólnie ja tu chcę z nimi wygrać albo Ligę Europy, albo Ligę Mistrzów. <clears throat> Z, z West Hamem.
Liczę na siebie.
Jak z Arsenalem, jak z Arsenalem, nie, Boże, Boże, z jakim, z jakim Arsenalem? Jak z Wisłą to zrobiłem, to z Ars- Boże, to z West Bromem nie, nie zrobię tego. Z Aston Villą.
Jak z Wisłą to zrobiłeś.
Serio, dwa jeden przegrywamy.
No, współczuję.
United pokonaliśmy cztery jeden, a taką Villę, a z Aston Villą taką przegrywamy. Ale logika, która walczy o utrzymanie, a my, mamy, a my jesteśmy na dziesiątym miejscu. No fajnie. Fajna logika. E, chwila, tu jest... No niedobrze, panie Bobrze.
Co? Niedobrze, panie Boże?
Tak. <laughs> No niedobrze, panie Bobrze. <laughs>
Nie no, fajnie się bawisz, ci powiem. Ja sobie zrobię, ja sobie zrobię tego. Ostroje właśnie, chcę strój sobie zmienić.
A ja, ja, jaki masz ten karierę?
Garnitur, garnitur. Chyba że tego, ale chodzi o coś innego.
Szybka symulacja z Evertonem.
To tak, góra niech będzie y, czarna koszula.
dwa do dwóch.
Jest, dobrze, Fulham przegrywa.
Myślisz, że garnitur się zrobić?
Możesz. I kończymy na dziesiątym miejscu.
No, e...
Ej, nagr- ej, to jest, ej, nagroda.
No.
Ej, zawsze to są chore nagrody w Premier League. Ja, ja ci wyślę.
Czemu chora?
Zaraz zobaczysz. W, w wyniku dobrych występów klub w rozgrywkach klub otrzymał nag- nagrodę finansową, dzięki niej możemy zwiększyć budżet na najbliższy sezon. Rozgrywki Premier League nagroda sto czterdzieści milionów. Z poważaniem władze klub West Brom.
Ile?
sto czterdzieści baniek. A, i, a zwycięzca, zwycięzca wygrywa dwieście milionów.
Panie, pan to jakiś chyba pijany ostatnio.
No co wygrałem ligę? Boże, i znaczy nie wygrałem, tylko po prostu się utrzymałem w niej. Ale na pewno nie będę miał sto czterdzieści. Oni tylko tak piszą, a tak naprawdę będę miał zysk pięćdziesiąt może. Albo sześćdziesiąt. Nie wiem ile.
Nie, zmieniłbym sobie. Może nie chcę czarnego garniturku. A zmieniłbym sobie na może jakiś jasny, szary. Mi się najbardziej to komentowanie podobało. Twoje. I tam dobra, tak wiesz, mi się to twoje komentowanie najbardziej podobało.
Co? <clears throat> W sensie?
Bez, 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 bez tego, bez... Yy...
Bez?
No wiesz o co chodzi, bez...
Bez Darka?
Yy, nie. Yy...
Komentowanie? A kiedy ja komentowałem coś?
O, wywiad! Bez komentarza.
A, tak.
Co mówiłeś cały czas, bez komentarza, bez komentarza. Panie, pan bez komentarza.
Tak.
Panie, ja bez komentarza.
Panie, ja bez komentarza.
Tak. Dobra, dalej, lecimy.
I
Stworzyłem sobie postać, teraz tak, może jakiś, nie, może...
w ciągu trzydziestu ośmiu meczy wygraliśmy trzynaście, siedem remisów i osiemnaście porażek.
Pomóżmy... Może Legia? <laughs> Może Legia. Dobra, Legia, to jest standard. No, Legia. Lecimy, potem może przejdę.
Będziesz transfery robił.
No, wiem, właśnie to jest fajne. Że możesz zarządzać, możesz wypierdzielić całą obronę, na przykład w takim Bayernie, potem przyjmę Bayern, powiem: daltoniści, tam są drzwi.
<laughs>
<laughs> Tam są drzwi.
O Boże. Takie dobra, daltonista z oceną osiemdziesiąt osiem, sprzedajesz go za jakieś tam sto milionów?
Tam są drzwi.
Tam są drzwi. Ja. Tam są drzwi do widzenia. Dobra.
Jeszcze coś? No tak myślałem, tam są drzwi, do widzenia.
Tam są drzwi.
Witam, myślę, że nam będzie, będzie nam się bardzo dobrze grało.
Jeśli wyjdziesz za drzwi.
Witam. <laughs> Jeśli będzie za drzwi, tak. Ojej. Dobra, mm, mam wziąć, mam wziąć, gdzie jest najwięcej, nie?
Chłop, co jest wart dziewięćdziesiąt pięć.
Gdzie jest najwięcej, gdzie jest największa nagroda?
Znaczy...
Bo, naj...
Ja, ja biorę...
bo mogę wziąć Europejski Puchar Nagród, Tarczę Europy albo Trofeum Mistrza.
Co?
trzy miliony sześćset zarobię na europejskim pucharze.
A może fabu... Y, a, czyli chcesz od Ligi Polskiej zaczynać?
No tak, jestem w Legii. Legii.
Znowu twoja kochana Legia.
No Jezus, no nie wiem, jakoś się lubię.
No bo stąd pochodzisz, więc no.
No nie, <laughs> czekaj, co? Nie!
<laughs>
Zresztą chciałem Legię.
A wiesz, że w FIFA dwadzieścia dwa możesz sobie stworzyć własny klub?
Zresztą ciągle w Legii. Wiem, będzie... Serio?
Tak.
O kurde.
Własnych zawodników.
Dobra, europejski puchar tego. Robię. Lecimy europejski puchar.
Już wysłałem ci tam ciekawostki na YouTubie.
Dobra, y, trening, y, dobra. Może wpierw biuro. Y, musimy nauczyć, jak tutaj się, co tutaj się robi. Ym, dobra, czekaj. Dobra.
Więc drodzy widzowie, to było na tyle. <clears throat> Do zobaczenia już w następnym sezonie. Zobaczymy, jaki będziemy mieli e, budżet.
Transfery, szukaj zawodników. Może na obronę kogoś, bo obronę mamy tam strasznie słabą. Pazdana wezmę.
Pazdana. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Michał Pazdan.
Trzymajcie się. Cześć.